Nowy kontrahent, odbiorca. Zakładka Ogólne, kontrahenci, dodaj. Kod, na przykład galeria, NIP 999, jeszcze raz 3 dziewiątki, 2 i 2, razem 10 cyfr. Grupa. To jest firma, która jest odbiorcą, a nie osoba fizyczna, czyli w wersji demo jest taka grupa ODB firmy, odbiorcy firmy, rodzaj zaznaczony odbiorca. Nazwa, Galeria Kwiatów, dane teleadresowe. Można wpisać, nie są obowiązkowe. Nieobowiązkowa jest również kategoria. Ona by się przydała przy przenoszeniu faktur do rejestru VAT i księgowaniu. Zakładka płatności. Z kontrahentem mamy podpisaną umowę, że to będzie przelew, na przykład w terminie 10 dni. Zakładka handlowe sprawdzamy. Jest to podmiot gospodarczy o statusie krajowym. Cena, która się będzie mu proponowała, to na przykład cena hurtowa 3. Można również tutaj dopisać rabat. Zapisz.